Witajcie kochani. Dzisiaj problem do rozwiązania, jak usunąć niewymierność z mianownika. No właśnie, widzicie tu cztery przykłady i tymi przykładami właśnie zajmę się teraz na filmiku. No, zapraszam do oglądania i jedziemy. No, pierwsze dwa przykłady są mega proste, ale zanim rozpocznę, to muszę Wam coś powiedzieć. Słuchajcie, tajemne moce i jedziemy. Jeżeli dwa pierwiastki pomnożone przez siebie będą identyczne, to uwaga, to działa jak magia. Czary mary, znika pierwiastek, zostaje tylko piątka. No ktoś powiedział, no jak, halo, halo, co pani tu wyczynia? No zobaczcie, bo 5 razy 5 to jest pierwiastek z 25, a pierwiastek z 25 to jest po prostu 5. No to to działa tak, dwa identyczne pierwiastki powodują, że znika mi znaczek pierwiastka i pojawia się po prostu liczba 5. No to jest mega proste. No weźmy sobie na przykład pierwiastek, no i nie wiem, tutaj weźcie liczbę 237 razy pierwiastek 237. Są identyczne liczby pod pierwiastkiem? Są. Pierwiastki też są identyczne? No tak, bo stopnia 2. To jaki wynik? 237. Ot takie to proste. No dobra, ale przejdźmy do niewymierności. Wykorzystamy, słuchajcie, ten fakt, że te dwa pierwiastki identyczne pomnożone przez siebie dają nam liczbę podpierwiastkową. No to tym moim fatalnym pierwiastkiem w mianowniku jest pierwiastek z 2. Co robię? Robię sobie, domnażam kreskę ułamkowa, w liczniku i w mianowniku wpisuję tą samą liczbę, która jest liczbą niewymierną, czyli pierwiastka z 2. No właśnie, jak ktoś mówi, a tak sobie pani może dopisać? No pewnie, że mogę. A dlaczego? Dlatego, że to w całości, słuchajcie, daje 1. To wszystko to jest jedynka. A jedynka jest neutralna w mnożeniu, więc ja de facto nie zmieniam wartości tego ułamka. No dobra, ale jedźmy dalej. No i teraz tak, czwórka przykleja się do pierwiastka, no bo wiadomo, do środka wejść nie może. Natomiast tu z tych dwóch rzeczy mamy 2, a trójkę musicie po prostu przepisać i pomnożyć. No to tu możemy sobie od razu pyk, pyk skrócić i dostajemy dwa pierwiastki z 2 przez 3. Easy. Jedźmy dalej. Ups, kreska się zrobiła niepotrzebnie. No dobra, w kolejnym, co my tu mamy? No, niewymiernością jest pierwiastek z 10. No dobra, jak to jest niewymierność, no to pyk, kreska ułamkowa i jedziemy. Pierwiastek z 10, pierwiastek z 10. No to jedziemy. Piątka przykleja się do pierwiastka z 10. 5 pierwiastków z 10. No dobra, nie, trójkę spisujemy, bo nam nic nie robi, a z tych dwóch pierwiastków z 10 mamy po prostu 10.
Możemy skrócić. Tu mamy 2, tu mamy 1 i w ostatecznym rozrachunku jest pierwiastek z 10, 3 razy 2, 6. Koniec. No, prawda, że proste? Jedźmy dalej. No dobra, tu jest trochę gorzej, ale gorzej ze względu na wygląd, bo to przeraża. Ale słuchajcie, czasami, żeby zrazić przeciwnika, trzeba po prostu strasznie wyglądać. No ale nie jest to wcale takie straszne. Trochę za długą kreskę zrobiłam. Ponieważ zapytajmy się, kto tu jest fatalny. No fatalny to jest ten pierwiastek z dwóch, bo jest na dole. No to wiadomo, że go ładujemy tu i tu, tak? No ładujemy go, bo tak to się po prostu robi. Tak, to już ogarnęliśmy. No i teraz tak, uwaga. Co trzeba zrobić, bo teraz jest no mega ważna rzecz. Ten pierwiastek z dwóch, on się już nie przykleja do liczby, ale tutaj cyk mnoży, znaczy tutaj to się przyklei i tutaj słuchajcie mnoży, ale mnoży tylko jedną z tych dwóch rzeczy. Czyli nie mnoży i trójki, i pierwiastka, tylko mnoży raczej tylko pierwiastek. No dobra, no to jedźmy i podsumujmy. Co my tutaj mamy, słuchajcie, to jest tak, 6 pierwiastków z dwóch, odjąć 3 i tu mogę zapisać pierwiastek z czwórki, bo bardzo często tak lubicie sobie zapisać, że te dwa pierwiastki dają Ci pierwiastek z czwórki. No wiadomo, to jest 2, ale to później zapiszę. No i tutaj oczywiście tą dwójkę spisujecie, a te dwa pierwiastki też Wam dają kolejną dwójkę. No dobra, jedźmy dalej. W kolejnym kroku tu mam 4, tu mam 6 pierwiastków z dwóch, a tu oczywiście tu mam 2, więc 3 razy 2, 6. I ktoś mówi, no to teraz jeszcze skrócę szóstkę z czwórką. Hola, hola. Ale co to skracanie? Skracanie to jest dzielenie licznika i mianownika przez tą samą liczbę, więc skrócić możecie, ale skrócić to znaczy podzielić każdą liczbę u góry i na dole, na przykład przez 2. Czyli skracanie przez 2 na tym polega, że ja nie to, że skreślam, tylko ja dzielę każdą liczbę z licznika i z mianownika przez na przykład, tak jak w tym przypadku, 2. No i w tym celu oczywiście piszemy, że tu mamy 3 pierwiastki z dwóch, odjąć 3, a na dole dwójkę. Jeżeli ktoś, nie daj Boże, tu mi tylko jedno skreśli, to jest tragedia, to jest źle. Tak się nie robi, słuchajcie, bo to jest karygodne. Więc pamiętajcie, skracanie to dzielenie, a nie skreślanie, tak? Więc wynikiem jest to. No dobra, jedźmy kolejny przykład. Kto tu jest fatalny? No fatalna znowu jest liczba pierwiastek z dwóch. Więc znowu góra i dół zostaje przemnożona przez tą fatalną liczbę, czyli pierwiastek z dwóch.
No i tak jak poprzednio, też może tutaj zrobimy sobie strzałeczki, żeby było łatwiej. To cyk leci tu, to się dokleja do tego. Natomiast te dwie liczby to już wiemy, że dadzą 2. No dobra, ogarnijmy system. U góry mamy tak, 5 razy pierwiastek z czwórki, żeby było jasne, skąd to się bierze. Dziesiątka dokleja się do pierwiastka z 2. Na dole mamy 4 razy 2. Podsumowanie, cyk, na dole ósemka, u góry to jest 2, czyli 2 razy 5 daje mi 10. Odjąć 10 pierwiastków z 2. No i tak jak poprzednio, znowu możemy to skrócić, czyli uwaga, znowu podzielić wszystko, żeby na przykład przez 2, tak? Znowu sobie dzielę. Nie musicie tego zapisywać, że sobie dzielicie przez 2, tylko broń Boże nie skreślać mi tam tylko tak, jak pokazałam poprzednio. Tu 5, tu znowu 5 na minusie, tak, pierwiastków z 2, a tu 4. Koniec, nic więcej zrobić nie możemy, nie możemy odjąć, nie możemy nic. No dobra, kochani, to wszystko. Widzicie, że usuwanie niewymierności nie jest takie złe, ale jest mega, mega ważne w matematyce, bo nie wolno w mianowniku zostawiać pierwiastków, więc musicie to na bank opanować. A ja już się z Wami żegnam na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście życzę samych piątek i szóstek na sprawdzianach kartkówkach i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!